Dlaczego chorujemy? Bo nie mamy szacunku do choroby. Choroba to nic innego jak sygnał ostrzegawczy, czasami bardzo silny, na przykład rak czy zawał. Sygnał, że zeszliśmy ze swojej ścieżki duchowej, że coś musimy w swoim życiu zmienić, aby uzdrowić się całkowicie. Ale pacjent najczęściej niczego zmieniać nie chce. On chce swoją pigułę albo zastrzyk. Ale lekarstwo wyleczy jedynie objawy. Aby odzyskać zdrowie, powinniśmy zmienić, no nie wiem, sposób odżywiania, oddychania, siedzenia, spania, myślenia. Czasami wszystko. Często chodzi o zmianę partnera czy toksycznej rodziny, ale my niczego nie chcemy zmieniać. <laughs> Nawet majtek. I dlatego chorujemy.